No witam Was serdecznie, moi drodzy. Do mnie wczoraj dotarły okna. No w dalszej części Wam pokażę wizualizację w trzy D, mniej więcej jak to będzie wyglądała ta moja oranżeria. Okna, słuchajcie, są dwa, dwa metry osiemdziesiąt centymetrów szerokie, na metr czterdzieści wysokie. Do tego mam dwie pary drzwi i takie mniejsze jeszcze okna. No ktoś może się zdziwić, że ja kup-, mam już okna, a jeszcze nic poza tym. Ale Wam powiem teraz, dlaczego właśnie kupiłem okna. Dlaczego zacząłem od okien. Dla mnie, słuchajcie, kupnie, kupienie tych okien to była podstawa. Bo mniej więcej teraz, słuchajcie, wiem, jaka je, jaka będzie szerokość tej zabudowy, co zrobię, jaka będzie wysokość. W tym momencie już jestem w stanie, ile będę potrzebował płyty obornickiej, jakiej, jaką jestem w stanie wysokość zrobić, po prostu jakie materiały mi są potrzebne, bo słuchajcie, zaczynam po prostu od, jakby ktoś powiedział, od, od, od tyłu, bo o co też chodzi. Słuchajcie, moi drodzy, yy, można wybudować oczywiście budynek według wymiarów, okna sobie zrobić, tak, ale żeby dostać używanych okien, to jest ciężko dostać pod dany wymiar, tak? Można sobie kupić nowe, zamówić na zamówienie, no ale wtedy te okna by kosztowały majątek, tak? Tu jest, słuchajcie, osiem sztuk. To jest, tworzy olbrzymią, takie jak na ścianie będą te cz-, będą cztery na jednej ścianie okna, to na wysokość będzie dwa osiemdziesiąt, na szerokość będzie pięć sześćdziesiąt, a szerokość ściany będzie siedem metrów miała. No to sami już możecie sobie wyobrazić sobie, jak to będzie, tak? No. Jak to będzie w ogóle wyglądało? No nic, dlatego zacząłem właśnie od okien, bo teraz już wiem, że mam te okna. Wiem, jak teraz pójdą, jak ściana. Rozmawiałem jeszcze też ze, z, z, z fachowcami, którzy prawdopodobnie będą mi montowali okna, czy, czy, czy dać później między nimi płytę, czy, czy można je skręcić jedne z drugimi i stworzyć. No, mi też wytłumaczyli, jak to później, jak tam wzmocnienia zrobić i tak dalej, tak żeby utworzyć. No mniej więcej za chwilę za, na wizualizacji Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. No i będę, słuchajcie, w dalszej y, części działał, jak to się mówi, w najbliższym czasie. Już, y, już zacząłem załatwiać sobie y, płytę obornicką. Też na ten temat będzie później materiał. Także, moi drodzy, w ten sposób i od tego zacząłem.
Także okna mam, drzwi yy, wejściowe, dwuskrzydłowe mam, żeby można było sobie otworzyć, w razie czego staczką wjechać, czy, czy ten, to są okna nad te drzwi, które pójdą. Też zobaczycie za chwilę na wizualizacji, jak to będzie wyglądało. I będę jeszcze Wam opowiadał, co i jak właśnie podczas tej wizualizacji. Witam Was, słuchajcie. No i zaczynamy zwiedzanie w takim razie mojej oranżerii. Powiem od razu, że nie jest to dokładne, ponieważ ten program nie, niedokładnie odzwierciedla wymiary. Yy, tylko po prostokącie tu będą zupełnie, budynek będzie pod skosami. Zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Wchodzimy, moi drodzy, od północnej ściany. Od strony północnej. Drzwiami. Już Wam mogę powiedzieć, po prostu ten program nie posiadał takiej możliwości. Nad tymi drzwiami będzie dodatkowe to małe okno, które Wam pokazywałem, że, że mamy. Wchodzimy do środka. Witam Was, słuchajcie, w środku. Po lewej stronie rośliny będą rosły na stałe. Tak przewiduję. A po prawej stronie i w resztę części będzie służyła jako zimownia do zimowania tych wszystkich moich egzotyków. I teraz, słuchajcie, wchodzimy dalej. Jak widzicie, ten narożnik, który tutaj mamy na wprost po pole o ten właśnie, on będzie wysoki na pięć metrów. Na tej ścianie wschodniej będzie właśnie, będą te cztery zamontowane duże okna. No tutaj niby jest i więcej, ale słuchajcie, no sami widzicie, że, że no program po prostu, ten program nie odzwierciedla yy, tego dokładnego, tych wymiarów. Jak o powierzchnia, tak zgadza się, bo jest, to jest budynek pięć na siedem, tu w szczycie ma pięć metrów, boki ma siedem metrów, ale no konstrukcja dachu będzie troszeczkę inaczej wyglądała. Także ten narożnik po lewej stronie za roślinami będzie miał pięć metrów wysokości, po prawej stronie dokładnie ten narożnik będzie miał cztery metry wysokości. Jak odwrócimy się w drugą stronę, ten narożnik, gdzie tu przewiduję właśnie tam mieć taki stół, wiecie, no, ja, no jak to, jak to potrzeba takie rzeczy tam coś przesadzić, coś takiego, no to stół. Ten narożnik będzie miał trzy i pół metra wysokości. Także jak żeście zauważyli, będzie cała, cały dach będzie pod skosem. Mi się wydaje, że będzie bardzo ciekawie architektonicznie wyglądać ten budynek. No i to są drzwi, którymi żeśmy weszli.
Przejdziemy teraz tutaj, zobaczymy, słuchajcie. To jest ściana wschodnia. I okna będą zaczynały się, już Wam mówię, siedemdziesiąt centymetrów od ziemi. Nie tak jak tutaj jest na wizualizacji w tej chwili, że jest od ziemi do sufitu, ale no mówię, z racji, że ten program jest inny, nie ma wszystkich możliwości technicznych, no to mniej więcej tylko tak zarys, jak to mniej więcej właśnie wygląda, jak to będzie wyglądało. Także tak to się przedstawia. Na tej stronie właśnie będą cztery te duże okna. Tu na ścianie wschodniej będą dwa okna, jedno nad drugimi, czyli będzie tak samo dwa osiemdziesiąt na dwa osiemdziesiąt, drzwi wejściowe na południe, no i będzie nad tymi drzwiami okno, które powinno wysokością zrównać się z tymi oknami po boku. No i tu mamy ścianę zachodnią, gdzie też będą właśnie dwa, dwa te okna zamontowane. Mniej więcej to tak, słuchajcie, wygląda. Ściana wschodnia i ściana południowa. No i tu mamy, jesteśmy od strony zachodniej. Nie wiem, myślę, że, że będzie jako budynek bardzo ciekawie wyglądać pod względem wizualnym z zewn- i z zewnątrz. No jak i myślę, mi się wydaje, że w środku będzie też dosyć. Chociaż, aczkolwiek powiem Wam, że jaki byśmy budynek nie postawili, co byśmy nie wybudowali, to za jakiś moment się okaże, że jest za mały, niedobry, no ale to jest, no, to jest normalne. No tu fajnie tak wygląda, tu jest, widzicie, ten narożnik po lewej stronie jest wysoki, tu jest niżej. W rzeczywistości, no mniej więcej tak będzie wyglądało w rzeczywistości. Tylko mówię, no to jest wizualizacja trzy D i ona faktycznie pokazuje troszeczkę to inaczej. Ale tak mniej więcej właśnie będzie wyglądało. E, ściany będą, tu gdzie są ściany, będzie płyta obornicka, jak mówiłem w filmie. I dach będzie z płytą, z płyty obornickiej, z tym, że prawdopodobnie tu w dachu jeszcze będzie przez całość szedł jeden świetlik. Ale no mówię, no w ten program nie jest w stanie wziąć, pokazać wszystkiego, jak to się mówi, tak jakbym sobie zażyczył, żeby to wyglądało, żeby tak można było, żeby Wam pokazać, to, to no, no jest ten program, jest jaki jest, no to jest wersja, jak to się mówi, taka darmowa, no. W każdym bądź razie, słuchajcie, tak to widzicie wygląda.
O, chciałem zmniejszyć, ale to tak nie, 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 nie zawsze mi tu idzie. O, może w ten sposób. O, teraz o. Kolor mniej więcej będzie taki ciemny grafit, tak sobie planuję, ale no to też wszystko się okaże jeszcze. Jestem w kwestii właśnie w tym momencie, w trakcie załatwiania tych, tych, jak to się mówi, płyt. Z zewnątrz będzie to coś takiego właśnie wyglądało. No myślę, że, że, że będzie ciekawie. Jako budynek, jako bryła budynku będzie wyglądać, prezentować się przez ten skos dach. Dlaczego taki skos dach? Takiego skos dachu robię? Bo ponieważ tu w tym miejscu, w tym narożniku chcę mieć jak najwyższe rośliny posadzone, które będą mogły rosnąć do pięciu metrów wysokości, a w tym znowuż narożniku, tym najniższym, mogę, jak to się mówi, mieć, zimować mniejsze rośliny. Nie chciałem całej konstrukcji budować na pięć i pół metra wysokości, słuchajcie, bo to się wiąże też z, z ogrzewaniem ze wszystkim. Tu biorą w tym momencie ekonom-, pod względem ekonomicznym. No i zachęcam, moi drodzy, do śledzenia następnych prac związanych z budową tej oranżerii. Przedstawię też między innymi, jakie, co, jakie dokumenty będą wymagane, co jest potrzebne. Także zapraszam i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczyska, do następnego razu.